Gdyś pierwszy raz płynął w daleki rejs, nieznany otwierał się świat. Uroki morza nęciły cię i każdy sprzyjał ci wiatr. Bez troski wydawał się majtka los, aż wreszcie nadszedł czas, że czar marzeń młodzieńczych prysł, gdy roboty gorzki poznałeś smak. Nie przejmuj się jednak, bracie, zrozumiesz, że ma to swój sens. Choć ręce bolą, sól zżera twarz, płyń z nami dalej w rejs. Hej chłopcy, czas już wyjść w morze, będziemy pić jeszcze nie raz. Wypływamy dziś przed zachodem, ocean zaprasza nas. Więc oddaj cumy, już w drogę nam czas, żegnamy gościnny ten port. Już Neptun stary wzywa nas, będziemy pić jeszcze nie raz.
Wypłynęliśmy. Jeszcze ostatnie połączenia telefoniczne i zaczyna się moja wachta. A kurs na razie Gdańsk-Motława. Musimy zatankować paliwo przed rejsem. W Górkach Zachodnich w marinie nie ma stacji paliwowej. Obserwujemy nabrzeże i zacumowane tam prawdziwe giganty. W centrum Gdańska w marinie ostatnie zakupy, nowa banderka na maszt i płyniemy po paliwo. Wracając na zatokę, dostrzegamy zacumowany Magnus Zaręba. Kapitanowie z Magnusa Zaręby Eugeniusz Moczydłowski i nasz Bronek Radliński to od lat przyjaciele. Więc cumujemy do burty Magnusa.
Wizyta na pokładzie i pod jest bardzo ciekawa. Oglądam jacht Magnus Zaremba od środka i słucham, co o ostatnich zdarzeniach opowiada kapitan Moczydłowski.
Morze okrutne morze jest, a wiatr na wantach melodię gra.
Ale wrócił o własnych siłach. Tam z Bergen.
Ja, tak, 109 godzin, 109 godzin.
Potem to już ten, na silniczku.
Silnik naprawiliśmy w Bergen już, bo właśnie rozrusznik nam padł tydzień wcześniej przed tą wywrotką. Uderzenia wody to poleciał daleko, nie?
To powinna być ta burta powinna być, a tam są uszkodzenia, no tak.
No, leżał tu. Czyli ta fala, która nie przyszła z falą sztormową, tylko z boku.
Fałszywa fala jak.
Znaczy to jest taka fala, się nazywa tam niezwykła fala, freak wave albo rough wave, tam różnie ją nazywają.
Monstrualna, no. No tak jak tam.
I ona przychodzi z boku, zupełnie z innego kierunku.
No tam Baranowski opisywał takie fale w kierunku. Znaczy to jest to, że fale się napietrzają, fale się wypiętrza.
I jest dwa razy większa. Ona się jakoś tam, to nie jest fala sztormowa, która się, ona się tworzy w jakiś inny sposób, no właściwie nie wiadomo jaki za bardzo. W każdym razie na pewno tworzy się w sytuacji, w której sztorm trwa na przykład 2-3 tygodnie. Tak jak właśnie było wtedy zimą. Myśmy byli prawie 3 tygodnie w sztormie i w huraganie na zmianę. No. I kurczę, i dopiero wtedy właśnie pod koniec tego okresu właściwie to się zdarzyło, bo później już pogoda się ustabilizowała już. Cały maszt został z prawej burty. Także nawet później to, jak go przyholowali do portu, to jeszcze leżał ten dolny kikut, a reszta wisiała na dole. Tak, 15 metrów na dole.
Ale tam pod sailingiem się...
W porcie, kurczę, nie mogliśmy go przestawić, bo oni go tam statkiem go przyholowali do kei, ale ta resztka masztu była wryta w dno, bo tam było z 15 metrów, najmniej 5-6 metrów głębokości i on był dopiero znowu motorówą zaciągnęli go do stoczni i wyciągnęli te szczątki.
Mhm. Czy nie było obcięte i puszczone? Tak, nie obcięli go.
Nie obcięli go, nie obcięli go, dlatego mam większość lin.
Czas pożegnać się i płynąć dalej. Mijamy Westerplatte.
Tu, jak nasi żołnierze kiedyś byli, zwyciężyli. Tak nie słychać cały czas.
Dzień szybko mija, a żegluga piękna. Wieczór i zachód wspaniały.
Rano znacznie mocniej buja i wachta śniadanie swoje je na pokładzie przy pracy. Tak też bywa. Pogoda wyraźnie się psuje. To już nie małe bujanie, robi się sztormowo. A w tym czasie pod pokładem
To uśmiechnij się, jak będzie pryskać.
Słoiki. On miał to w worku.
O Jezu.
Nie możesz dać do
Z pokładu słychać, że mamy awarię. Wachta melduje kapitanowi, że poszedł rolfok. Krzysiek idzie na dziób sprawdzić, co się stało. Potwierdza awarię.
Słuchaj, jeden się będzie musiał ubrać, następny pójdzie się kurwa ogarnąć to. Nie możemy gdzieś to trwała nam poleci.
Po raz drugi idą we dwóch, Krzysiek i Kaziu. Sprawdzić i zabezpieczyć sztag. Oczywiście zapięci w pasach bezpieczeństwa, bo dziobem już buja bardzo. Po powrocie sztag zabezpieczony, ale widzimy kolejny niż przed nami i decyzja kapitana. Wchodzimy do najbliższego portu. Nieplanowane wejście do Karlskrony, ocena uszkodzeń, telefony do Polski, rozmowy i kapitan decyduje. Popłyniemy dalej bez foka do Kopenhagi i tam przyleci nowy bęben rolfoka. Jak wszędzie na świecie i tam spotykamy Polaków. Wieczór zapowiada się ciekawie.
Chciałem kiedyś zmądrzeć i po ich stronie być. Spać w czystej pościeli i świeże mleko pić. Ja naprawdę chciałem zmądrzeć, po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich. Stać się jednym z nich. Stać się jednym z nich. Jako mąż i nie mąż.
Whisky moja żono, jesteś najlepszą żoną. Już mnie nie opuścisz, już nie będę sam. Mówią, whisky to nie wszystko, można bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym ludzie, że najgorzej w życiu to samotny być.
Przytul misia!
Rano czas płynąć dalej. Na lewej burcie zauważam, że chyba nas ktoś śledzi. Nikt nas nie zatrzymuje, to płyniemy dalej. Kanał Falsterbo i znów pogoda się psuje. Kopenhaga wita nas szarą i deszczową pogodą. W marinie nie ma miejsca, więc cumujemy naprzeciwko wspaniałej Opery Królewskiej. Następnego dnia dociera nowy bęben rolfoku i można usunąć awarię.
Masz? Trzymasz? Śruby nowe dajcie. Tak. Ten na końcu. Teraz tak. Teraz tak. Dawaj. Cały był niebieski, jak ładnie zwinąłeś, był niebieski.
Kapitano, przecież na moich ratowniczych to masz podnosić. No.
Awaria usunięta i właśnie przyjeżdża nasza zmiana. Mieliśmy płynąć do Skagen, ale nie wyrobiliśmy się w czasie. Tak to jest zawsze z pierwszym etapem rejsu po remoncie jachtu. Trudno, do Skagen popłyną nasi zmiennicy. Kolejna zmiana z kapitanem Romkiem Nowakiem popłynie z Kopenhagi do Bergen. Tam znów zmiana, ale to już temat na następny film.
Nie przejmuj się jednak, bracie, zrozumiesz, że ma to swój sens. Choć ręce bolą, sól zżera twarz, płyń z nami dalej w rejs.